Dżem, Koniec Świata i Akurat to gwiazdy tegorocznego 9. Festiwalu Muzyki Niemechanicznej Around the Rock, które przyciągnęły prawdziwy tłum wielbicieli rocka, bo ponad 7 tysięcy osób. Wszyscy wsłuchiwali się i wpatrywali w ikonę polskiego rocka, która w minioną sobotę koncertowała na scenie w Parku Furgoła w Czerwionce-Leszczynach. Dżem w czasie Festiwalu Muzyki Around the Rock nie zawiódł swoich fanów, tych starszych i młodszych. Sporo wielbicieli rockowych klimatów przybyło do parku już po południu, by przysłuchiwać się i przypatrywać zmaganiom konkursowym młodych zespołów rockowych, które walczyły o palmę zwycięstwa. A rywalizacja była zacięta, bowiem wszyscy muzycy chcieli się pokazać z jak najlepszej rockowej strony przed profesjonalnym jury, w skład którego wchodził m.in. Zbigniew Hołdys. Uznany muzyk rzetelnie oceniał każdy występ.
I dzisiaj zobaczyłem 12 dobrych, bardzo dobrych perkusistów, którzy umieją grać. A to nie jest, z perkusistami jest trudna sprawa, bo to nie jest gitara, na której można cicho brzdąkać pod kołdrą i mama nie usłyszy. To jest instrument, który jest duży, trudno go zmieścić w domu, ciężko znaleźć lokal, gdzie można z nim przycupnąć i jak się łomocze, to cała chałupa skacze. A oni tę trudność pokonali. Nie było ani jednego złego basisty.
Dodajmy, że na scenie zaprezentowało się 12 kapel wyłonionych przed festiwalem spośród 266 z całej Polski. I chociaż zdaniem Hołdysa wszyscy młodzi muzycy wypadli w konkursie nieźle, jednak zwycięzca mógł być jeden.
To nie był trudny wybór, bo myśmy już ustalili werdykt. To nie był trudny wybór. Tak się złożyło, że to jury, a to dobrze świadczy o jury, to było jury, które zgodziło się w ułamku sekundy. To okazało się, że każdy na kartce napisał to samo.
Pierwszą nagrodę zgarnął zespół NAO. Zbigniew Hołdys tak charakteryzuje laureatów.
Jakbym to nazwał telewizyjnie, niekomercyjny, niezwykle pięknie, szlachetnie grający zespół artystyczny z gatunku Sigur Rós, Björk albo Ricka Wakemana nawet sprzed lat, czy ocierający się o Pink Floyd, ale z cudownie bawiącą się głosem, wokalistką, zespół wielowymiarowy.
Dodajmy, że poprzednie edycje festiwalu stały się początkiem kariery kilku znanych zespołów.
Dzięki jakiemuś małemu zamieszaniu wokół festiwalu, wokół występu na festiwalu, troszeczkę odbiły się od dna, a to bardzo, bardzo dużo.
Festiwal Muzyki Niemechanicznej Around the Rock był dofinansowany z Unii Europejskiej, bowiem udało się zdobyć na to aż 560 tysięcy złotych, z których połowa pójdzie na organizację przyszłorocznego, jubileuszowego festiwalu.
Była se roz koczka Dorka. Tako mało, tako cwano.
To przedstawienie odniosło pełny sukces. Pchła szachrajka w gwarze śląskiej wystawiona przez frelki z Dębieńska, czyli członkinie zespołu folklorystycznego, podbiła serce czerwieńskiej widowni.
Zespół Frelki z Dębieńska, folklorystyczny, jest zespołem bardzo młodym, bo liczy zaledwie 2 lata i w ciągu tych 2 lat jest to już druga premiera. W ubiegłym roku też w ramach Dni Czerwionki Leszczyn był Czerwony Kapturek, była premiera tej sztuki. W tym roku w ramach Dni Czerwionki Leszczyn kolejna premiera Pchła Szachrajka.
Przygotowania do wystawienia sztuki trwały dobry rok. To był okres ciężkiej i żmudnej pracy, ale jednocześnie dobrej zabawy, wspominają frelki.
No, spotykamy się w straży, no i w tych 2 tygodniach to bardzo dużo mieliśmy prób. No po 2, trzy razy w tygodniu, nie? Bo tak no, dużo trzeba było wysiłku, no, poświęcenia, starań, no, żeby to jakoś po prostu wyszło.
Ale wyszło znakomicie, dzięki zaangażowaniu pań oraz Ewy Jegły, reżyserki Pchły Szachrajki i instruktorki zespołu.
Grupa teatralna, folklorystyczna Frelki z Dębieńska bardzo lubi, specjalizuje się w gwarze, w mówieniu gwarą, wiersz mówiony gwarą, więc panie same zrobiły adaptację Pchły Szachrajki Jana Brzechwy.
Najpierw panie musiały napisać tekst gwarą. Został on rozpisany na rolę, dopisano do niego piosenki. Nie wszystkie przygotowania szły jednak jak po przysłowiowym maśle.
Dla tych pań najtrudniej jest właśnie pracować z rekwizytem i mówić jednocześnie.
Najłatwiejszą i ulubioną częścią przedstawienia, z którymi frelki nie miały problemów, była muzyczna strona sztuki. Śpiewamy, tańczymy i z tym jest okej, śmieje się reżyserka. Do tych elementów należy dołączyć jeszcze tekst w gwarze śląskiej, który jest bardzo dowcipny i barwny, podobnie jak cała sztuka. Swojego uznania dla pomysłowości pań z Dębieńska nie kryje także burmistrz Wiesław Janiszewski.
Fakt, że panie się zaangażowały w tą działalność nie tylko kulinarną, bo w tym obszarze dotychczas panie z kół gospodyń wiejskich, w tym przypadku to jest co prawda dzielnica, ale reaktywacja koła, panie były znane z takiego raczej folkloru, z kulinariów, a okazuje się, że drzemią w nich, w tych paniach fantastyczne talenty artystyczne.
Frelki już planują wystawienie sztuki w innych miastach regionu. To z pewnością nie wszystko, na co nas stać, dodają panie z uśmiechem. 12 czerwca w Palowicach odbył się piknik z Nordic Walking. Pokaźna grupa mieszkańców stawiła się z odpowiednim wyposażeniem, czyli z kijami do marszu w parku przy Zameczku. To kolejna inicjatywa związana z tym rodzajem sportu, którą tym razem zaproponowała Komisja Działalności Gospodarczej, Promocji i Rozwoju, chcąc zachęcić mieszkańców do aktywnego spędzenia wolnego czasu.
Planujemy dwie trasy. Jedna będzie 2,5-kilometrowa, Druga dla już bardziej wytrwalszych będzie 7-kilometrowa.
A obie ścieżki prowadziły przez malownicze tereny Pojezierza Palowickiego. Wszyscy pasjonaci Nordic Walking wiedzą jednak, że nim wyruszy się w trasę, niezbędna jest rozgrzewka. I tą przeprowadził Sławomir Paluch, instruktor z Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Po krótkich ćwiczeniach wytłumaczył, jak trzymać kij i jak maszerować. Uczestnicy pilnie wysłuchali wskazówek i ruszyli ochoczo w trasę.
Znaczy, no jest to fajny sport, na pewno daje coś, nie? To swoją drogą. No i w ogóle jest przyjemny.
I to jest
Można porozmawiać w trakcie, nie ma czegoś takiego, że nie wolno. No, bardzo przyjemny.
świetny sposób na spędzenie niedzielnego popołudnia na przykład.
Tak, bardzo. I rodzinny.
Inni podkreślali, że sama trasa przez malownicze zakątki Pojezierza Palowickiego zachęca do marszu.
Żeby po prostu zacząć odpoczywać sobie w lesie, psychicznie odpocząć od świata naszego. No i w ogóle tak, żebym schudła przede wszystkim.
Nordic Walking to świetny sposób na spędzenie niedzieli, chwalili uczestnicy. Dlatego na marsz przybyły całe rodziny, nie tylko z terenu gminy.
Ale także mieszkańcy Katowic, Gliwic. Cieszę się, że jest raz zapotrzebowanie na taki rodzaj kultury fizycznej, a z drugiej strony no, dla nas to jest fantastyczna promocja terenów Pojezierza Palowickiego.
Po marszu zmęczeni uczestnicy mogli odpocząć na wspólnym pikniku w altance w Palowickim Lesie. W hali sportowej Czerwionki Leszczyn od 20 do 24 czerwca odbyło się kolejne międzynarodowe seminarium szermierki japońskiej, które tradycyjnie poprowadził legendarny mistrz Takaaki Sekiguchi. Sala jak zwykle podczas seminarium zapełniła się uczniami, którzy od swojego mistrza czerpali wiedzę o trudnej sztuce władania samurajskim mieczem. Czego w tym roku uczył Sensei?
今年のセミナーはとても素晴らしいと思います。
Tegoroczne seminarium jest bardzo fajne, ponieważ nie tylko ćwiczymy techniki, ale również uczymy się dużo na temat kultury i mentalności samurajskiej, na temat mentalności wojowniczej i jej zastosowania w dzisiejszych czasach.
その 素晴らしい理由は、居合術の技術だけでは な くて集中力、そしてその集中 力に対して内容をよく 考え て学おうとしているところです。とても立派だと思いました。
Takaaki Sekiguchi jest twórcą szkoły Komeijuku, uczącej sztuk walk japońskich. Czy we wszystkich ośrodkach Komeijuku przekazywana wiedza jest taka sama?
はい、教え 方は変わりません。
Różni się sposób przekazu w zależności od tego, z kim mamy do czynienia, czy mamy do czynienia z ludźmi, którzy dopiero zaczynają, czy z ludźmi, którzy praktykują bardzo dużo, w zależności od tego, jakie mają wychowanie, jaką kulturę, w jakiej kulturze żyją, naucza się w inny sposób.
ただ、その話 し方を 変え ているだけです。つまり、赤ちゃん に話すとき、それか ら子供に 話すとき、そして立 派になった大人に 話すとき、そういう言葉 の違いとか、方 法は人によっ て方法という言葉の通りです。
Jak mówi mistrz, sam sposób przekazu, czyli techniki są niezmienne. I to one mają być podstawą szkół Komeijuku na całym świecie. A te sposoby i techniki walki najczęściej przyciągają fascynatów japońskiej broni, dla których ta sztuka jest bardzo atrakcyjna i widowiskowa. Jednak Sensei podkreśla istotną rzecz, iż Komeijuku to nie tylko technika, ale także uczy tradycji japońskiej, jej kultury i sztuki. W tym roku Sensei oceniał umiejętności każdego z seminarzystów, oceniał wiedzę, jaką nabrali przez ostatnie 17 lat.
Każdego dnia Ćwiczymy inną grupę kata, czyli choreografii japońskiej, po to, żeby poprawić wszystkie błędy i po to, żeby uzupełnić to, czego w tej chwili nie udało się nam, że tak powiem, dokonać.
Takaaki Sekiguchi, urodzony w 1946 roku, jest spadkobiercą japońskiej sztuki walki powstałej w XVI wieku i jako mistrz jednej z najstarszych szkół walki upowszechnia filozofię i tradycje pochodzące sprzed 500 lat. Naukowcy, badacze literatury, literaci, publicyści i uznane osobistości wzięły udział w biesiadzie z Wilusiem, jaka odbyła się w Miejskim Ośrodku Kultury. Była to doskonała okazja, by wspominać zmarłego 20 lat temu pisarza wywodzącego się z Czerwionki, Wilhelma Szewczyka. Biesiada odbyła się pod hasłem jednego z wierszy pisarza Nieustraszona rozmowa z samym sobą.
Przyjechali goście generalnie z Opola i z Katowic. Oni też występowali w części wspomnieniowej, na przykład aktor Teatru Śląskiego w Katowicach, pan Bernard Krawczyk i jeszcze wielu przyjaciół, znajomych, ludzi, którzy z Wilhelmem Szewczykiem mieli kontakt, czy nawet niektórzy powiedzieli, że dzięki Wilhelmowi robią w życiu to, co robią.
Wszyscy bardzo ciepło wspominali znanego śląskiego pisarza. Przypominano początek jego kariery.
Wszyscy badacze zgodnie podkreślają, iż debiut poetycki Wilhelma Szewczyka wprowadził od razu rewolucyjne zmiany do literatury śląskiej.
Goście podkreślali, jak wielkie znaczenie dla polskiej literatury miała twórczość Wilhelma Szewczyka. Młodzież Czerwieńskiego Liceum przypomniała koleje jego losów, od urodzin w Czuchowie poprzez dzieciństwo i młodość, gdy wyjechał do Katowic i tam rozpoczęła się jego twórczość, której Czerwionka-Leszczyny nie zapomina, i którą szanuje.
Był to wielki człowiek, przede wszystkim jako poeta, publicysta, językoznawca, specjalizował się w literaturze niemieckiej.
Dodajmy, że biesiada upamiętniała także 95. rocznicę urodzin wielkiego poety.